Hej, testujemy auto w prawdziwych warunkach. Osoba dorosła wsiadła do naszego autka, Patryk.
Jedziemy!
I daje radę. Autko dla starszych dzieci. Z szerokim fotelem regulowanym. Nawet muszę biec za Patrykiem. Ile ważysz, Patryk?
sześćdziesiąt jeden!
No, autko do sześćdziesięciu kilo. Myślę, że jak ja bym wszedł osiemdziesiąt pięć, to też by dał radę.
I triple!
Daje radę. W końcu duże autko, największe. dwudziestoczterowoltowe silniki, dwustowatowe.
Zobaczymy, czy wjadę pod górkę.
Pod górkę jeszcze? Od razu? No dobra. Tu akurat nam auto zaparkowało. Górka jest na rampę taka. Jedziesz. Autko dało radę. Dobra, uważaj Patryk, nie zjedź z tej rampy. Nowiutkie buggy z napędem na cztery koła, z mocnymi silnikami dwustowatowymi. Na razie na pilocie, a za chwilę może Patryk pojeździ. Dobra. Zatrzymaj się, Patryk, na chwilę. Co wyróżnia to autko? Amortyzacja, piankowe koła, instalacja dwudziestoczterowoltowa, podwójne siedzenia, regulowane, więc można dla mniejszych dzieci o przybliżyć do przodu albo do tyłu, tak? Bardzo szerokie siedzenia. No i oświetlenie. I napęd na cztery koła, dwustowatowe silniki. A, i światełka były wyłączone, tak, LEDowe światełka. Z tyłu, z przodu i z tyłu. Dobra. Zaraz Patryk wsiada, zobaczymy, czy go udźwignie.